Dobra. E, ze mną Patryk Wajda, obrońca Comarch Cracovii. E, I Patryk jest jednym z pierwszych hokeistów, który zdecydował się nas zaobserwować. Także wielkie wyróżnienie dla nas, Patryk, że jesteś tu z nami w końcu.
Tak, tak. Ja wszystkie kanały, które są za polskim hokejem, oczywiście będę polecał i, i promował, ponieważ no, im więcej tych mediów, tym, tym do większego grona możemy trafić my jako hokeiści i jest ogólnie jako cały sport, więc to jest super.
Patryk sobie trochę znaśmieszkował na początku, ale teraz chyba jest mu głupio.
Ja śmieszkowałem?
Tak, trochę znaśmieszkowałeś więc na Instagramie.
A, nie przypominam sobie, ale może, nie, nie wiem, nie wiem.
Dobra, dobra Patryk, trochę o meczu.
Możliwe.
Eee, ciężki mecz dzisiaj z Toruniem. Dzisiaj chyba te formacje specjalne zadecydowały w końcu.
Zdecydowanie przygotowywaliśmy się na ich przewagi i zdało to egzamin, myślę, w stu procentach.
Ale wasze przewagi takie trochę słodko-gorzkie, no bo gdzieś zdobyta bramka, ale też podarowana rywalowi.
No to się zdarza po prostu i nie ma, nie ma co wspominać. Takie błędy się zdarzają wszędzie na całym świecie, więc nikt o tym już nie pamięta. Ważne, że wygraliśmy i byliśmy dobrze przygotowani na ten mecz.
No właśnie, jak duże znaczenie ma to dla was to zwycięstwo? No jednak te cztery porażki z rzędu, gdzie z tymi rywalami z topki walczyliście jak równy z równym i brakowało niewiele.
Tak, teraz każdy mecz, już wcześniej wszystkie mecze traktowaliśmy jak przygotowanie do play-offu, bo my już o punkty nie gramy. Wszyscy o tym wiedzą, my w szatni też sobie zdajemy sprawę, ale no każdy ten mecz, zostało ich bardzo mało, musi nas przybliżyć do play-offu i do przygotowania do tego play-offu mentalnie, przede wszystkim mentalnie.
Teraz przed wami mecz w niedzielę z Polonią, ale po meczu z Polonią przez wycofanie się Sanoka macie trzy tygodnie przerwy. Pomoże wam to? Czy, czy, czy trochę wybije z rytmu?
Szczerze uważam, że to jest dramat dla całej ligi. Mieć dwadzieścia dni przerwy pomiędzy meczami na przełomie stycznia, lutego, no tak teraz sięgam myślami, to chyba się nie zdarza w żadnej lidze, ale nie ja o tym decyduję, musimy sobie z tym poradzić i się do tego przygotować.
No właśnie, trochę odchodząc od tego, chyba bardzo smutna informacja z Sanoka. Co ty o tym uważasz? No,
A co tu można powiedzieć? No smutna informacja, szkoda każdego klubu. Miejmy nadzieję, że, że się jakoś się podniosą, jakoś poukładają sobie te struktury. Ale z drugiej strony też nie może to tak wyglądać. No jak mamy profesjonalizować ligę i ona ma być coraz lepsza i ma być produktem, no to po prostu takie rzeczy nie mogą się zdarzać.
no właśnie, przed wami teraz ten okres już ściśle przygotowujący do play-offu. Eee, mecz z Polonią, jeszcze nie wygraliście w tym sezonie z Polonią Bytom. Co zrobić, żeby w końcu zwyciężyć?
Strzelić więcej bramek niż oni.
Dobra, i dzięki ci za tą odpowiedź. Wszystkiego dobrego, Patryk, powodzonka.
Dziękuję.